Zainwestuję sobie, będę miał spokój.
Ja mam duży ping.
Duży masz? Duży to, to ile dla ciebie?
No, pięć.
pięćset? O panie.
Nie, sześćset.
O.
Dobra, teraz mi trochę spadł.
Skubany, yy, wpisz, wygoglowałeś, próbowałeś ten błąd wygoglować? Tak, wejdę na, po tej gierce, dam ci te, te, bo jak potrzebujesz bardzo, to... Alan, siemano, siemano. Dobra, biorę tutaj sobie pistolet. Ja jestem dobry z pistoletu. Chcesz para, bara, mogę moda. Chłopaki, nie piszcie moda, bo u mnie dostają osoby, które bardzo, bardzo długo.
Ja mam dla kogoś fioletowego kombata.
Bardzo długo mnie już oglądają. Poza tym za mało mam widzów.
Ktoś chce fioletowego kombata?
Masz ladako? Co to jest ladako?
Fioletowy... Mam fioletowy kombat. Ktoś chce?
Typki, typków macie?
Ja mogę, ale później przyjdę.
Chodź.
Jakiś bomba tam pomocy.
Ja idę.
Macie typków jakiś? Nie.
Łap.
Ktoś...
Mam mako, mako. Mam wszystkie lotny. Mam wszystko z pierwszego sezonu.
Typy są?
No ale nie wiem gdzie. A są.
Kurczę.
Przy nas.
Zaznaczcie, jak coś widzicie. Dobra, widzę. Dostał, leży, leży.
Nie, cały skład na domku.
W domku, w domku, co? No wychyl się, gościu.
Ale ja mam cela z tej pompy.
Są w domku u mnie też.
Aj, sorry, sorry, sorry.
W domku.
Jak on mi tyle taktikala walnął?
Gdzie, ktoś jeszcze?
Przy domku są.
Przeładuję, sorki. Czekaj, może cię uleczyć, co?
Leczysz mnie szybko?
Gdzie ty leżysz? Nie widzę.
No dole jestem tutaj w tym domku.
A, no dobra, dobra, dobra.
Dole jest.
Kurde.
Znowu się zwaliłem.
Dzięki.
U mnie.
Dobra.
Jest tu u mnie.
Gościu jest?
Tak, jest gość u niego w domku.
Jest, jest.
Dobra, widzę. A nie, to ty twoje schody. Nie widzę go. Gdzie on jest?
Słychać go. Chodzi gdzieś.
Na dole myślisz? Dobra. W garażu jest. Leży.
Jeszcze drugi tam.
Jeszcze, idziemy, idziemy. Leżą? Dobrze, nice. Podoba mi się. Ładnie.
Podniesiecie mnie?
E, tak, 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 idziemy do busa, czekaj.
Już.
E, Juraszka, mam dla ciebie dwa defy, rzucam ci po drodze.
Dzięki.
Dobra, czytam czat. Kurczę. No, skubany ma taki błąd, co napisał. Boże, gdzie ja idę? <laughs> Przegapiłem busa. Czytam czat. Muszę to zrobić.
Fontannę mam. Nie, splash.
Anet Gnede Ridera? Nie wiem, nie wiem. Rafał, odpowiedź na to.
Idę po kombata.
Mam taki skin, jak napisał wyżej?
Amo do kombacika ktoś da?
Nie mam. No, to nie mam. Ej, skurczę, słyszałem skrzynię, nie wiem, gdzie ona jest. Na dole? No tak, bo tu są te nowe przecież pomieszczenia. Nie wiedziałem. Się starał o moda. No spoko, Alan. Jak będę cię widział na streamach dużo, będziesz tam zapraszać ludzi, to jest szansa. Teraz wiesz, no kurczę, ja tam porozdaję te mody, kurczę, same mody na czacie to też nie za bardzo. A.
Kurde, ja mam lagi znowu.
Dobra. Zbieracie jeszcze jubilamy? <laughs> Ja nazbieram dziesięć, jak mi się uda dziesięć zebrać, to opening Karolina otwiera. Tak jak mówiłem. Tylko żebyście łapeczki dobili tę setkę i będzie dobrze. <laughs> No ja chcę garłacza. Ale chyba tam garłacza nie ma, chociaż może. Nie trafił mi się. Jest twój stukacz yy, do ciebie przyszedł z PayPala? Yy, nie rozumiem. Chodźcie bardziej może w strefę, bo już chyba polutowano to wszystko. <clears throat> A pięćdziesiątka, kto chce?
E, Ja wypiję, bo ja nie mam kawa. A nie, ja mam kawa.
Dobra. Dobra, obojętnie. I tak to bez różnicy.
Ojejku.
Ach, dobra, chodźcie na strefę, tak serio. W stronę, w stronę strefy. Bo dropnąłem stukacza i chyba wysłałeś PayPalem? Nie. Nie. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Tu też nie lutowany jest. Launchpada mam jak coś, ale to chyba z buta na razie idziemy. Wiesz co, skubany, popatrz na necie, na Google. Może coś tam jest, jakaś adnotacja. O, super. Pięćdziesiątka kolejna.
Rzucałem, to ja mogę wypić.
Małe też ja nie dropnę. Albo wezmę w sumie małe.
To ja mo- ja też mogę.
Ej, jaka kula, ja tej kuli nie widziałem. Ej, znów pięćdziesiątka, kurde.
To ja mogę wypić.
Wypij, wypij. Na zdrowie. Ej, znów pięćdziesiątka. <laughs> Nie wierzę. Ej, teraz jest ta. Check, jak to się nazywa? Check Jack? Check Jack?
Em, typów mam na plecach.
Widzę. To krzak jest.
O, dostałem.
Dostał.
Leży.
Dobijaj od razu. Następni tam są, następni tam są.
Bez kewa, bez kewa. U mnie bez kewa.
Szost... E, dobra.
Zabezpiewałem.
Leży jeden. Tutaj koło ciebie na to.
Szosti, cofnij do mnie, mam, masz bekę tutaj.
Idę, idę.
Zaznaczoną chyba.
Pa, widzę.
No, od razu sobie chlejnij.
Tu dużo pota.
Strefa leci, nie wiem, odpuśćmy, odpuśćmy sobie, odpuśćmy go. St- y, idziemy na strefę.
Ja mam na szpadę druga.
Ja też mam launchpada. Y, ty se pij potę, y, jeszcze ktoś tam pięćdziesiątkę, ja stawiam launchpada, tak nie za wysoko.
Dobra.
No, mm, mm.
Ale miał gościu maca, sześćset macy miał.
O, jeszcze typki gdzieś się strzelają tam na strefie bardziej. Możemy tam. Chyba tu coś się dzieje.
Tam są budowle jakieś.
No, no, no. A nie, tu, tu są. Kurczę, nie dostał. Tu są. O, ile lutu, co nie?
No.
Tu jest jeszcze lód.
No widzę, widzę, widzę.
Kurde, nie mam ammo. Nad padem uciekł.
Widzę, widzę.
Tam też jest lód na górze.
Tak, tam jest wszędzie dużo lutu.
No, no każdy się na, napoi do pełna.
Kurde, ammo do digla potrzebuje, ma ktoś?
Do digla mam, mam. Zaraz dam. Skara, uwaga.
Dobrze.
Do digla. O kurczę, to jest do pompy, co nie?
Nie, yy, do snajperki.
A, do snajperki. A możecie mi dać do pompy? Ja wam już daję do snajperki. Masz.
Ja, ja nie mam do pompy.
Nie macie do pompy?
Zebrałem sztos. Dałem, dałem ci sztos, jak już cię zebrałeś.
Chodź tym nasz padem, może co?
No, chodź launchpadem.
Może się odradzają tam.
Odrodzili się chyba. Biegnie, no. Jakiś nie, biegnie jeden.
Dawajcie. Ja nie mogę nic trafić. Leży.
Leży drugi.
Ja to chyba zero fragów zrobiłem.
Jeszcze, jeszcze chyba jeden. Gdzieś.
No jeszcze.
Co, jak będzie win, to będzie giera na YouTube'a?
Tak.
Ja mam trzy. Ja mam trzy fra... E, trzy launchpady.
Okej.
Ej, dobra, z góry, z tej wieżyczki. Dobra, e, nie wiem, na razie chyba nie podjeżdżamy.
Mam trzy launchpady.
Czy chcecie podjeżdżać?
Zostało, a nas czterech jest, no to...
Z boku, ej, ze statku jeszcze.
Ze statku ktoś chyba strzela, nie jestem pewien.
Dostałem, dostałem jeszcze.
A dobra, widzę gościa. To jest na tym, na daleko bardzo. Nie wiem, każdy jest chyba so osobno. Ej, chcesz potki? Jakieś? Małe?
Nie, nie.
Nie. Gdzie lecimy w końcu?
Dobra, ja podjeżdżam to.
Którego?
Kurde,
No ja tego podjadę.
Dostał tamten, ej, leży tamten, na wieżycy, zabity.
To lecimy na wieżyczkę. Na, na wieżyczkę lecimy.
Zabiłem go, on dostał.
Dobra.
Na...
O jest!
Ło, jak szybko! Panowie, kurczę.
Co jest grane?
Pozdro, ty...
Pozdro. <laughs> Jezu, jak szybko.
Lol.
Dobra.
Ja nie wiedziałem, że tyle osób zostało.
Kurczę, jakoś tak szybko. Podjechaliście, każdy, każdy <laughs> ten podjechał. Dobra.
Ja zero fragów zrobiłem.
Snajpera tamtego, no, w tej wieżycy.
Dobra, elegancko, to będzie...
To kiedy strefy będą?
Kiedy strefy? Nie wiem, no myślę, że jeszcze zagramy ze dwie gierki i po, po